Okej, a więc wygrałem Nitro. Po raz trzeci. <clears throat> Wygrałem. Patrząc na linki i tak już wiedziałem, że to są jakieś IP grabery czy chuj wie jakieś inne gówno. Po pierwsze, chuj w to, że nawet nie znam tego serwera Giveaway Kingdom. Nawet tego kurwa nie znam. Poziom pierwszy, zero ulepszeń. Okej, patrzę na to, że niby mi się kończy za 47 godzin. Okej, ciekawe, w jaki sposób. Po czym najeżdżam na te accept, żeby zobaczyć, czy coś się stanie. A tu nawet się nie zmienia kolor, nawet się nie ściemnia, więc klikam na to prawym, patrzę, kopiuj link i chciałem sobie już na incognito. O, CC, zajebiście. I chciałem sobie na incognito zobaczyć, czy coś się stanie, czy gdzieś mnie przekieruje. Po czym to jest kurwa PNG. <laughs> Po czym potem tak kurwa to wysyłam mojemu koledze, bo napisałem mu, że ej, bo już trzeci raz wygrałem kurwa nitro. I on już tak: bruh, co? I się zapytał, czy scam. A ja napisałem, że nie jestem pewien, bo to niby jest zweryfikowany bot. Więc zasugerował mi: wygoogluj to. Więc okazało się, że obviously scam. Miałem takie podejrzenia i raczej spodziewałem się, że to jest scam, ale nie wiem, i tak chciałem się upewnić. Więc no, w skrócie IP logger. I potem to, co tutaj jest, ten link, który tutaj wpisałem sobie, sprawdziłem. Potem jak go wysłałem na czat, to jest dokładnie to samo i to jest PNG. <laughs> Skamy discordowe poszły na kurwa wyższy level. A teraz, żeby nie było, jest tutaj ten link, dokładnie ten sam. I prowadzi mnie do tego gówna. Discordowe skamy poszły na wyższy level. Nie ufajcie im.